Zróbcie mi taką galaretkę do wyciskania. Nie ma sprawy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Kola? Idealnie. Patrzcie, co potrafię. Czyż to nie jest wspaniałe? Uwielbiam kolę. A bez pomocy rąk? Super! Pyszności. Ojej! Ola Boga, tylko nie to! Ratunku! Niedobrze mi. Co za smród. Przepraszam, sama się nie spodziewałam. Dobra, pora wsypać skittlesy. Myślę, że młoda będzie zachwycona. Mam tu jeszcze syrop klonowy. Też go dodam. Im słodsze, tym lepsze. Zamykam i potrząsam butelką. Właśnie tak. Ojej, zakrętka się przykleiła. Kiepsko. Pomocy! Otwieraj się! Już prawie. Wszystko w porządku, kochanie? Tak, tak. O kurczę, syrop przykleił mi się do paznokci. Ale za to butelka się teraz otworzy. Całe szczęście. Nie szkodzi. Najważniejsze to nakarmić młodą. Zrobię galaretkę z coli przy pomocy tego mrożącego sprayu. Zobaczmy. Idealnie. Babciu, zasnęłaś? Mamy tu challenge. Patrz, fajnie, co? Myślę, że to przesada. Łatwiej użyć dżemu, konfitur albo miodu. Wezmę miód. Kochanie, już do ciebie lecę. O, jaki sympatyczny miś. Zamrożę go i gotowe. Tylko miód i tym chcesz zaskoczyć małą? Zobaczymy, czym ty ją zaskoczysz. Ja wezmę kolę, o którą przecież prosiła. Znam różne sztuczki kulinarne. Wleję na pół na patelnię i dodam żelki. A żeby wyszła z tego galaretka, potrzebuję żelatyny. Dobrze, że mam zawsze ją pod ręką. Teraz muszę to tylko wymieszać i przelać z powrotem do butelki. Użyję do tego lejka. Hop! No, galaretka prawie gotowa. Wygląda tak pysznie. Sama bym to zjadła. Butelka jest pełna, można zamrażać. To mój najnowszy wynalazek. Super zamrażacz. Chwilka i galaretka jest gotowa. Właśnie tak. Wow, brawo. To było łatwe. Dziękuję. Myślę, że wyszło mi idealnie. A jak tam miód? A, właśnie, dziękuję za przypomnienie. Też jest gotowy. Ojej, jaki lodowaty. Co robić? Nie czuję rąk. Podmucham, może się rozgrzeją.
O, zadziałało. Dzięki Bogu. Babci nic nie jest. Kochanie, oto twoja galaretka. Ojej, trzy galaretki. Nie wiem, od której zacząć. Ale słodziak. Ty pierwszy. Cześć, misiu. Co mi przyniosłeś? Zaraz się dowiem. Miodową galaretkę? Ale fajnie. Powinna być słodka i smaczna. Tak, jest okej. No nieźle. Wow, a to moja ulubiona kola. Co w niej jest? Ciekawe. Chętnie spróbuję. Galaretka jest trudna do wyciśnięcia, ale wygląda świetnie. Zaczynamy. Super, podoba mi się. To jest pyszne. Dziękuję, szefowo kuchni. Co jeszcze zostało? Galaretka od siostry. Wow, widzę tam cukierki. Jest taka ładna. To jest boskie. Wspaniała. To najlepsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Zwyciężasz. Jak to możliwe? Ale czad, dzięki, kochana. Brawo. Następne danie to gofry. Świetny wybór. Co? A, już widzę. Nie wiem, jak je robić. Jakoś to będzie. Aby zrobić ciasto na gofry, trzeba wziąć mąkę, jajko i masło. A teraz dodam cukier i mleko. Świetnie. Gdzie moja trzepaczka? Babcia pokaże wam, jak to się robi. Mieszam tak szybko, że nikt mnie w tym nie pokona. O rety, naprawdę. Widzisz, co potrafię? Szacun, babciu. Ach, te babcie. Nie łatwiej byłoby zrobić to mikserem? Lepiej oszczędzać siły i być bardziej pomysłowym. Ja na przykład mam świetny pomysł. Myślę, że mała to doceni. Zrobię kolorowe gofry. To ciasto będzie czerwone, a to żółte, zielone i niebieskie. Możesz nie zawracać sobie głowy, nie masz szans. Zobaczymy. Co za bzdury, czy to wszystko musi być takie trudne? Można przecież dodać nutellę i wygrać. Babcia i szefowa kuchni nie znają się na łatwym gotowaniu. Wszyscy uwielbiają krem czekoladowy. I kiedy one się kłócą, ja już zrobię gofra. Och, jaki gorący, ale jak pięknie pachnie. Ślinka mi cieknie. Nie mogę się oprzeć. Super. Jestem geniuszem. To jest przepyszne. Niam, niam, niam. A co z młodą? To miało być dla niej. Nie szkodzi. Zaraz zrobię następny. Uważaj, żebyś tego też nie zjadła. Dobrze, że babcia ma wszystko pod kontrolą. Tak ładnie pachnie. Zwycięstwo jest moje.
Aha.
Tak, jasne. Mój gofr jest o wiele ładniejszy. Co wy na to?
Nie pokonasz babci. Za nic. Nie licz na to. Ale odjazd, te gofry są przepyszne. Przepraszam, siostrzyczko, ale nie mogę się opanować. <clears throat> Co? Challenge jeszcze się nie skończył. No i co? Przecież nic nie zrobiłam, nie złoście się. Przygotuję jeszcze jednego gofra. Zobaczycie. A gdzie mam ciasto? Kurczę, skończyło się. Jak to? Co robić? Wiem, mam w plecaku makaron instant. Zrobię z niego gofra. Muszę tylko zalać go wrzątkiem i chwilę poczekać. Makaron jest gotowy. Gofrownica zrobi resztę. No i gotowe. Właśnie tak. Zapiekamy. A ja dojem. To takie dobre. Jeszcze coś w ciebie wchodzi? Co za żarłok. A mój idealny gofr jest gotowy. Wyszedł świetnie. Przekroję go na pół i zrobię z niego tęczę. A chmurki będą zbite śmietany. Fajnie. Udekoruję całość posypką. No wyszło nieźle. Ale babcia ma swój przepis na sukces. Lody Baskin Robbins, truskawki i posypka. Dziecko będzie zachwycone, jestem tego pewna. Pięknie. No i co najważniejsze, smacznie. Ciekawe, babcia wymiata. Ja też muszę się postarać. Co zrobić z tym gofrem? Wiem, posypię go serem w proszku. No i hop. Dodam więcej sera. Ojej. A psik! O nie, poszło mi w nos. Jak łaskocze. Wszystko w porządku, jesteś cała brudna. Musisz być bardziej ostrożna. Daj spokój, babciu, zdarza się. Patrz, jestem już czysta. A ręce obliżę, to takie dobre. Co za maniery, chcecie spróbować? Nie, dzięki. No i nie trzeba, jesteśmy gotowe. Gofr z makaronu? To takie niezwykłe. Ciekawe, nigdy wcześniej takich nie jadłam. Jak chrupie. Ale smakuje okropnie. Fuj, nie chcę tego. Jak to? No nie wierzę. Wow, tęczowe gofry. Tak pięknie wyglądają. Spróbuję, jak smakują. Są niezłe. Podobają mi się. Wspaniale. Ojej, gofry z lodami? To idealne połączenie. I jeszcze truskawki.
Już mi ślinka cieknie. Rewelka. O mój Boże, to jest niewiarygodnie pyszne. Chcę więcej. Babciu, wygrałaś. Gratuluję. Hurra! Barbara ma szczęście, ma całą miskę popcornu. Nick ma trochę mniej, ale mu to nie przeszkadza. Z kolei Julie ma pecha, ma tylko jedno ziarenko. Julie, zaczynaj! Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Gdzie jest moja prostownica? Właśnie tego mi trzeba. Szybko i pysznie. Super, ja następny. Też zamierzam szybko zrobić ten popcorn. Nikt nie mówiłeś, że pracujesz jako szef kuchni. Notujcie przepis, bierzemy patelnię i wsypujemy na nią ziarna popcornu. Czekamy kilka minut i gotowe. O, dziewczyno, uważajcie! Wow, Nick, to jest naprawdę wybuchowy przepis. A ja mam swój własny sposób na robienie popcornu. Mieszamy kolę z sosem tabasco i dajemy ją do wypicia naszemu przyjacielowi. Coś jest z nią nie tak. Dlaczego tak piecze? Aaaa! Właśnie tego potrzebowałam. Dzięki, Nick. Piecze, piecze! To jest takie dobre. Barbara i Nick mają tak dużo żelkowych oczu, a Julie ma tylko jedno. Tak mało? Dobrze ci tak. Nick, jeśli nie zauważyłeś, Julie nie jest w nastroju do żartów, więc dostaniesz za swoje. Nie musisz od razu mnie bić. Będę musiał się na tobie odegrać. Nick, co ty znowu wymyśliłeś? Wyciskasz ketchup do oka, to okropne. Julie, możesz zjeść moje oko. Proszę. Co? To naprawdę twoje oko? Tak, trzymaj. A, zabierz to ode mnie! Barbara, uważaj, zjadłaś oko Nicka. Tylko nie to, uratuję cię. Ostrożnie. Filiżanka mocnej kawy o poranku jest właśnie tym, czego potrzebuję. Co to jest? To oko, a! Ale z was żartownisie. Teraz moja kolej. Jakie to pyszne, mogłabym jeść to bez przerwy. Co za apetyt! Teraz moja kolej, włączam tryb turbo. Pyszności. Ojej, Nick, zjesz to wszystko naraz? Mógłbyś przynajmniej podzielić się z dziewczynami, są takie głodne. Tylko jedno oko, proszę. Nie są moje. Nick, nie możesz jeść tylu żelkowych gałek ocznych naraz. Już za późno, teraz masz oczy dookoła głowy. Fu, nie zjem tego, zabierzcie to ode mnie. Jedna porcja, poradzę sobie z tym. Co to jest? Weźcie się w garść, dacie sobie radę. Zacznę pierwsza. Barbara, to nasiono, nie jedz go, musisz je zasadzić.
Ostrożnie. Uważaj, gdzie wyrzucasz ziemię. Zaraz ci zasadzę. Rośnij. No dlaczego nie rośnie? Musisz trochę poczekać, daj mu czas. Zacznę. Najważniejsze, żeby zjeść to szybko, tak aby nie poczuć smaku. Obrzydliwość, muszę natychmiast to czymś popić. To jest to. Pożyczę, muszę pilnie podlać mój kwiatek. Rośnij! Trzęsienie ziemi, kryjcie się! Nie martwcie się, to tylko kiełkujące nasionko Barbary. Ma teraz swój własny krzak brokułów. Dobrze ci tak. To jest okropne. Nienawidzę brokułów. To straszne. Barbara, powinnaś umyć twarz. A ty jeść brokuły. Nie, tylko nie brokuły. Mam pomysł, jak się ich pozbyć. Patrzcie, tam jest ośmiornica. Julie, wiesz, że wszyscy oszuści zostaną ukarani prędzej czy później. Zwłaszcza, że Nick już przygotował dla ciebie karę. To było pyszne. No to masz dokładkę. Nie, tylko nie to. Następnym razem nie będziesz oszukiwać. Wow, frytki! Wszyscy są tacy szczęśliwi. Przecież są pyszne. Chociaż nie, Julie ma pecha, ma tylko jedną frytkę. Jest pyszna, ale... tak mało. Chcę więcej. Teraz moja kolej. Daj mi kilka frytek. Co? Chociaż jedną. Jasne, proszę bardzo. <laughs> Ha, uwierzyła. Dam ci nauczkę. Julie doda keczupowi Barbary bardzo ostrego smaku. To okrutne. A, jak to piecze! To jest takie ostre! Dlaczego we mnie? Dobrze wam tak. Barbara, musisz natychmiast się czymś ochłodzić. Tylko nie keczupem. Od razu lepiej. Dobra, dla mnie wystarczy tyle keczupu. Nick, uważaj na swoje frytki, bo nie zostanie ci ani jedna. Co? Bardzo smaczne. Dzięki, Nick. Zjadłaś wszystkie moje frytki. A masz. Nick, nie denerwuj się, następnym razem będziesz ostrożniejszy.
Wow, jaka duża paczka Pringles. To jest szczęśliwy dzień Nika. A Barbara ma całą piramidę. To niesamowite. A Julie ma tylko jednego chipsa i to malutkiego. Zamierzam to naprawić. Tak lepiej. To jest pyszne. Nick, teraz twoja kolej. Co? Nie chcą się otworzyć. Ostrożnie, nie złam sobie zębów. Mam piłę na takie okazje. Uważaj, tylko nas nie przepiłuj. Wystarczy kilka cięć i puszka otwarta. Patrzcie! Nick, otwieraj buzię szeroko, chipsy lecą do ciebie. Wreszcie, są pyszne. Uważaj, Nick, padnij! Auć! Nick, nic ci nie jest? Chyba nie. Dobra, to teraz ja zacznę jeść moje chipsy. Wow, Barbara, co za apetyt! Uważaj, gdzie rzucasz! Jakie to pyszne! Coś mi ominęło? Nick, lepiej zostań pod stołem, Barbara świetnie się tu bawi. Julie, padnij! Nie dam rady się na to nabrać po raz drugi. O, jesteś przygotowana, a Nick nie. Uwaga na trwającą budowę! Barbara, lepiej trzymaj swoją wieżę. A! Udało się! Co się stało? Julie, znowu masz pecha, tylko jeden cukierek. W przeciwieństwie do Nika, on ma cały talerz Skittlesów. Wow, a Barbara ma cały zestaw wszystkich kolorów. Tylko jeden i to taki mały. Cicho, mam pomysł. Julie, nie jestem pewna, czy to zadziała, ale warto spróbować. Ojej, wspaniale! No tak lepiej. Wow. To jest pyszne. Mogłabym jeść Skittles bez przerwy. To niesamowite. Nick, teraz twoja kolej. Zobaczcie, co umiem. Jesteś pełen niespodzianek, ale powinieneś jeszcze troszkę poćwiczyć. O nie, moje cukierki! Wiem, kto ma ich o wiele więcej. Nikt nie sądzę, żeby Barbarze spodobał się twój pomysł. Najważniejsze, żeby nie zauważyła. Spadaj stąd! Auć! To wszystko jest moje! Od którego smaku powinnam zacząć? Tego albo tego? Nie, chcę ten. Nie mogę się zdecydować, to takie trudne. Wiem!
Co to jest? Loteria, która pomoże mi wybrać kolor. Otwieramy. Chodź tu. Mam! Zielony, zacznę od niego.
Okay.
To jest pyszne. Uwielbiam Skittles. Chciałabym spróbować wszystkich smaków naraz. Jakie to pyszne. Ciekawe, co my tu mamy? Co to? Wow! Ojej! To gigantyczny cukierek! Jest ogromny i musi być niesamowicie pyszny. Taki jest, jest naprawdę dobry.
Okay.
I w środku ma niespodziankę. Dziewczyny, podstawcie ręce, wystarczy dla wszystkich. To Twixy są pyszne.
Okay.
Uczestnicy nie mogą się doczekać, kiedy rozpoczną challenge. Ja pierwsza. Możesz bardziej uważać? Mam pomysł. A, to piła! Julie, uważaj, zaraz tu wszystkich przepiłujesz. Gotowe! Ups. To jest pyszne. Mogłabym to jeść bez przerwy. Julie, jesteś tak brudna, że musisz natychmiast umyć twarz. Ja następna. Wow, tak szybko pozbyłaś się opakowań. Świetnie. To jest pyszne, ale czegoś tu brakuje. Ciepłe mleko będzie w sam raz. Ojej. Wow, to prawdziwy koktajl czekoladowy. Idealne połączenie. No to teraz ja. Wow, masz prawdziwą ścianę z Twixów. A teraz zamierzam ją przestawić. Gdzie są moje materiały budowlane? Nutella, to co trzeba. Zbuduję prawdziwy wieżowiec z Twixów. Nick, nie powinieneś zostawiać dziewczyn z Twixami. A co się dzieje? Nie! Nick, nic ci nie jest? Nie, przecież mam kask.